Etunia czuje się już coraz gorzej. Obiecałam to jej. One są tak przesłodkie.
Jesteś lepszy od policji.
Mają być w Mediolanie.
Głaskaj ją, głaskaj.
O.
Głuche na strzały.
Żeby miała małą niespodziankę. Zapałki, gremliny. Jedziemy do naszych przyjaciół.
To takie duże psisko.
Takie bydle, nie?
No kurde, muszę być świadkiem tego, co ty skreślasz. Dobrze, musi być dobrze.
To my... Jesteś?
Idź do pana. Cześć kochani, zapraszamy Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału dotyczącego życia i hodowli Cane Corso. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was cieplutko w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 2 listopada, dzień zaduszny. U nas pogoda już taka iście listopadowa. Ja jestem taka troszeczkę, słuchajcie, smutna, bo <sighs> to przemijanie dotyka wszystkich, naszych psich przyjaciół również i chyba będziemy się żegnać z naszą Etusią. Też jedną z założycielek naszej hodowli. Etunia czuje się już coraz gorzej. Ostatnio napuchły jej oczka, już przepływ limfy nie jest taki, jak powinien być. Oczywiście dostawała sterydy, dostawała antybiotyki, ale wiecie, no jest to na chwilę. Etunia w styczniu skończy 11 lat, także bardzo niedługo. Naprawdę w świetnej formie była bardzo, bardzo długi okres czasu. Z racji wieku i z racji tego, że mogłaby odejść podczas operacji, razem z chirurgami zadecydowaliśmy, że ile będzie w stanie żyć, będzie żyła, żeby jej nie męczyć. My najlepiej będziemy wiedzieć, kiedy jest ten moment, żeby podjąć tą trudną decyzję. I ja już czuję, że ten moment nadszedł. Ten moment nadszedł już dawno, natomiast ja wypierałam myśli te, że muszę podjąć tą decyzję i uwierzcie mi, że gdyby Etna odeszła sama, byłoby to chyba najlepsze rozwiązanie. Najgorsze jest to, że wiecie, ona ma jeszcze apetyt, natomiast już coraz ciężej jej wstawać. Już zaczyna robić pod siebie. Widzę, w jakiej jest kondycji i wiem, że musimy zadecydować. Obiecałam to jej.
Obiecałam to jej już dawno, że nie pozwolę jej cierpieć i za każdym razem, jak teraz do niej schodzę, to mówię, że ją przepraszam. Przepraszam Cię, Tuniu, bo obiecałam Ci, że ulżę Ci w cierpieniu, a nie potrafię tego zrobić. Już jestem, kochani, przepraszam Was, ale musiałam chwilę odetchnąć, bo nie chcę tutaj beczeć na wizji. Muszę być twarda. Ale to są emocje. I powiem Wam, że jesteśmy już wstępnie umówieni z weterynarz, także to jest tylko kwestia naszej decyzji i jest mi strasznie ciężko. Jest mi tak strasznie ciężko. Po prostu te psiaki są z nami tyle lat, tyle z nami przeżyły. Odejście psów, które mają już tyle lat, które mają tą mądrość w oczach, które dały nam tyle radości, tyle przeżyć, tyle pięknych chwil wspólnych. Ta ich mądrość, ta mądrość tej Etny, to jest nie do opisania, zarówno ona, jak Angelina. Angelinka odpukać, oby żyła jak najdłużej. Ale Etunia cierpi, Etunia cierpi, ja to widzę. Ona wie, że nie chce nas opuszczać. Dzisiaj tak zeszłam, przytuliłam się do niej. Mówię, Boże, ciasteczko ty moje. Ja cię tak kocham. Ja cię przepraszam. Ja cię przepraszam, że ja ci pozwalam, żebyś ty cierpiała. Ale uwierzcie mi, to są takie decyzje. Każdy, kto to przeszedł, wie, o czym mówię. Wiem i boję się tego, że to idzie serią i że zaczną nam odchodzić po prostu. Oczywiście, jeżeli zdecydujemy się, to powiem Wam, ale jestem już bliska, bardzo bliska tej decyzji. Chociaż dla nas naprawdę chciałabym, żeby ona odeszła sama i oszczędziła nam tego. A kochani, dobra, zmieniając temat. Mam ze sobą coś słodkiego, bo musiałam pójść, żeby się osłodzić. Teraz zobaczcie, co ja Wam tu pokażę. It's time! Zobaczcie. Jelonek. On go tak kocha. I limoncello. Moje kochane limoncello. Zobaczcie, nasz buldoziu. On jest po prostu... One są, słuchajcie, tak przesłodkie. One są takie do zjedzenia. One są tak przesłodkie, że ja bym z nimi mogła siedzieć i siedzieć, naprawdę. To są psiaczki tak pozytywne. Buldożek francuski to jest po prostu petarda. One się też tak fajnie wychowują z korsiakami. Naprawdę. To są niesamowite. Zresztą rodzice, Parisa, Karol, tutaj wszyscy się wychowują, słuchajcie, wzajemnie. Dziadkowie, babcia przychodzi, wylizuje, wącha. Karolek też. No, pełna symbioza. A ja, słuchajcie, już teraz troszeczkę weselej, troszeczkę pozytywnej. Zapraszam Was z tego miejsca na kolejnego vloga z 2023 roku. Zobaczycie na pewno nasze zmagania na testach psychicznych. Było 3 4, 5 psów z przydomkiem Inverto Corso, 3 nasze, 2 Orion i Fara od Dominiki i Grzesia oraz Lawandzia nasza, sunia z Ukrainy. I cóż jeszcze zobaczycie? Urywek imprezki urodzinowej, na którą byliśmy zaproszeni, osiemnastka Marcela. Zobaczycie też, pamiętam sprzed roku odbiór cypiska, jak pojechaliśmy do Związku Kynologicznego na odbiór miotu, czyli z cypiskiem. On był jedynaczkiem, bo Pariska miała jedynaka. A teraz mamy czwóreczkę i córeczka Tia urodziła z Karolkiem 4 takie pięknotki. Także no, są świetne, bo się razem bawią, a wtedy był cypisek jedynak. Także zobaczycie cypiska. No i cóż, zapraszam Was na kolejnego vloga i do zobaczenia wkrótce, a wkrótce będzie ciekawie. Powoli, małymi krokami zbliżam się do porodu dziewczyn. Najpierw będzie Wandzia, Mortysia i Zumba. Także kochani, razem z moim limoncello, imię mu chyba wybrałam zacne. Sanie Mikołaja, Sanie Mikołaja. Także razem z limoncello, kochani, zapraszamy Was na kolejnego vloga. Papatki.
Sławomir musi wszystko skontrolować, tak. Musi obejrzeć cały autobus. Lepszy od policji. Właśnie mówię, że jesteś lepszy od policji.
Świeży, świeży autobusik, 35 tysięcy kilometrów ma to.
Czyli świeży, dlatego tyle ubezpieczeń. Cóż, jadą dziewczyny i szkoła na zieloną szkołę do Włoch, Mediolan, Verona, Garda, Wenecja. Normalnie zazdroszczę, temperaturę mają mieć piękną, bo 25-26 stopni. Moc atrakcji, autobusik, fullnówka. Jadą, jadą, długa podróż, jest godzina już 18:30, mają ponad godzinę opóźnienia. Jadą, jutro planowo 11, 12 mają być w Mediolanie, także super, cieszę się ogromnie, aż trochę zazdroszczę. Co się zapytałeś?
No ile będą jechać? To powiedziałem mu, bo ktoś powiedział 17, mówi ile? Nie przesadzajmy, mówi. No, ale mówi w zależności od tego, czy dużo postojów się trafi, czy nie, ale mówi maks 14 godzin z postojami, czyli nie ma dramatu.
No, to jest normalna trasa.
1100 kilometrów mają do pokonania, także spokojnie. Fajni kierowcy, obtrzaskani, widać opaleni, także chyba trasę dobrze znają.
Tak. Pojechali. Widzisz, ci jadą też, widzisz?
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się w sobotę rano. My, słuchajcie, właśnie zmierzamy na testy psychiczne. Tym razem z czterema psiakami. Z Wandą, Kevinem, Niną, Makabrą. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tam z tyłu babcia Krysia z Wandą, z przodu Sławomir. Testy trwają. Widzisz, jak to wygląda? Głaskaj ją, głaskaj. O.
Nie, nie będziemy się bawić. Co makabra, co? Makabra malutka, co? Ojej.
Widzisz, jak to wygląda?
Teraz będzie strzał. Super, super, naprawdę się spisały wszystkie.
Jest okej.
Głuche na strzały.
Nasze wszystkie pozaliczały pieski
Także wszystkie nasze psiaczki pięknie zdały. 5 na 5. Spisały się na medal. Jesteśmy zadowoleni. Testy psychiczne super zorganizowane. Okej. Poczekajmy jeszcze chwilę, bo tu piesek jest.
Do widzenia, miło było jak zwykle.
Słuchajcie, pokażę Wam troszkę inspiracji do urządzenia pokoju nastolatki na jesień. Iga jest akurat na Zielonej Szkole. Pojechali do Włoch. Jutro wraca. Ja zawsze jak ona wyjeżdża, bardzo lubię zrobić jej niespodziankę, czyli zmieniam jej zawsze pościel, sprzątam. Coś jej zawsze zmieniam w tym pokoju, <laughs> że jak wróci, żeby miała małą niespodziankę. Zawsze przyjemniej. Nie wiem, czy też tak macie. Jak ktoś ma, proszę, napiszcie mi, łapka w górę. Ja lubię tak robić. Także kupiłam jej, słuchajcie, pościel. Pościel kupiliśmy w Home EU. Zobaczcie, śliczną w takie wiewióreczki. Oczywiście tutaj po dusie to mamy z TK Maxa. Tutaj oczywiście z akcentem takim dyniowym. Bardzo fajny, taki mięsisty, gruby, milutki kocyk. Ten kocyk też w tym roku kupiliśmy w TK Maxie. Tutaj zobaczcie, ma takie listki jesienne. No i troszeczkę akcentu <laughs> halloweenowego, czyli nietoperze. No tutaj też te listki ma z drugiej strony. Tutaj oczywiście ma halloweenową dynię. Tu ma taką dynię. Oczywiście Twinkle Candle, jak to młodzież, fani Andziaks i Luki. Muszą być również od nich świeczki. Tutaj ma też taki kącik, gdzie ma takiego jednego jesiennego dziadka krasnala. No i co? Tutaj oczywiście parapet, monster musi być. I tutaj na parapecie ma też dynię. Ale wiecie co? Ja zapalę światło, bo wtedy będzie lepiej widać. Także tutaj ma taki jesienny akcencik, dynię, dynię halloweenową, oczywiście zapach dyniowy. No i tak jak właśnie zobaczcie, jak to wygląda ogólnie, jakieś muszysko mi wpadło, jak to wygląda z daleka. Powiem Wam, że fajny klimacik. No i tu Wam jeszcze szybciutko pokażę. Tu ma też takiego swojego dziadusia, a to oczywiście jej portrecik z psami Iwo i Zumba. Także może kogoś zainspirujemy. Zobaczcie sobie na spokojnie, jak to wygląda. A najfajniejszy klimat ma jednak przy zgaszonym świetle. Także myślę, że warto czasami dzieciom robić takie niespodzianki i na pewno sprawi jej to radość. Może kogoś zainspiruje. Pokażę Wam część rzeczy, jakie przywiozła nam córa z Włoch, z Zielonej Szkoły. Oczywiście ciasteczka w pięknym pudełeczku. Tutaj z Werony Romeo i Julia. Zobaczcie.
Oczywiście oliwa z oliwek. Iga mówi tak, mamo, ja i Malwina, mówi, najwięcej zakupów zrobiliśmy. Dobra oliwa z oliwek musi być. Ach, jak Turan nas zna. Dobry parmezan. Oczywiście włoska Barilla, która jest totalnie inna. Przepyszna. Makaronik włoski do rosołku. Szpric już jest taki popularny, więc Hugo. <laughs> Hugo, kochani. Później pesto Barilla. No tu już były aperolki, oczywiście te takie gotowe, ale już część wypiliśmy. Tutaj mamy muti pastę pomidorową, którą zawsze używam do pizzy, do spaghetti. Jest rewelacja. Mandarynkowy dżemik czy powidła. Mydełko lawanda. Lawanda jak Wandzia, Wanda to lawanda, lawenda. W tej takiej najstarszej weneckiej bibliotece, gdzie jest taki księgozbiór starych ksiąg i Gosia kupiła takie zapałki, gremliny. Do tego spójrzcie, jakie przepiękne gadżety. Tutaj takie zakładki do książek, no cudowne. Magnesik. Tutaj spójrzcie, jaka piękna zakładka. Kolejna zakładka. Kolejna. No przepiękne te zakładki są. Tu zobaczcie też, jaka piękna. Teraz magnesiki. Taki magnes. Taki magnes. Z Mediolanu. Taki. No i taki. Taka piękna popielniczka. Dla Sławka scyzoryk. Pistacjowa czekoladka. No i takie piękne kieliszeczki weneckie. Dostaliśmy, ja i Sławek. I kolejne takie. Oczywiście oliwki już wyjedzone, bo były w lodóweczce. Bluza. Także dziękujemy Igusiu, prezenty cudowne.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj jedziemy do naszych przyjaciół na osiemnastkę. Zostaliśmy zaproszeni na osiemnastkę Marcela. Także ruszamy. Jakoś się wygrzebaliśmy, wycekinowaliśmy i zobaczymy. Przyjechaliśmy na przeglądzik z sypiskiem. Sławuś, chodź.
Nie wiem, czy go kurde jestem w stanie wziąć, przecież to takie duże psisko.
Taki bydle, nie? O, pokaż się, no pięknie.
O nie.
Czekaj. Pokaż się.
Ty pisku. Ty pisku. Ajajaj. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Obowiązek obywatelski idziemy spełniać. Proszę bardzo. Może jutro obudzimy się w lepszej Polsce.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję. Tego wszystkim życzymy, Sławuś.
Tak.
Prawda? Światła są zapalone w aucie.
No, to dobry znak.
Dobry znak.
<laughs>
Światłość, jasno.
Zmierzasz?
Co?
Zmierzasz?
Zmierzasz, a ty ze mną.
No kurde, muszę być świadkiem tego, co ty skreślasz.
Obwodowa Komisja Wyborcza. Numer, ja wiem właśnie, bo to wiesz, ja już może mi ręka drgnąć i nie tam, gdzie trzeba skreślać. Słyszysz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Stan powietrza sprawdzimy. Stan powietrza bardzo dobry.
Teraz Sławomir idzie spełnić swój obowiązek, a ja również idę z nim, co by mu ręka nie zadrgnęła, <laughs> co by mu ręka nie drgnęła. Bo to wiecie, nawet jak chce dobrze, no to już jesteśmy w takim wieku,
Musi być dobrze, musi być dobrze.
to my już jesteśmy w takim wieku, że wiesz, gdzieś niechcący nie dowidzimy. A Sławuś, to jest twoja podstawówka?
Nie. Nie doczekałem się tej szkoły. Była w trakcie budowy.
Widzisz? A, to wiesz, ja się też nie doczekałam w sali w mojej. Proszę bardzo. A tu na korytarzu? Nie. Proszę bardzo. Obwodowa komisja. Gdzie ty idziesz? Oj. Co? Jesteś? Wieczór?
Ajej.
Idźcie do pana. Wegasik, ja wiem, że ty mnie kochasz, ale idź do pana teraz. Idź do pana, Vegas. Już. Sio. Idź do pana. Idź do pana.
Idź do pana. Idź do pana, Vegas. Idź do pana. No idź do pana. No uciekaj. Nie, nie ma tu. Flera, idźcie do pana. No co wy, idźcie mi stąd. Nie denerwujcie tutaj. Uciekaj. Uciekajcie. Cik, tu są dzidziusie. Uciekać. No zaraz się ze schodów zwalicie. Vegas, już, do pana.